Tam poszedł ostatnio na szlak i Baca siedział przy chałupie. A Natan się pyta: Baco, a na Giewont to którędy? A Baca do niego: a za ile? No co za ile? No za ile informacje? No za Bóg zapłać. A za Bóg zapłać, to niech cię Pan Buzek prowadzi.
Zakopane wita, w tle Giewont i jedziemy na kemping numer 160. Widzowie, na dzisiaj zaplanowaliśmy sobie Dolinę Pięciu Stawów. Wstaliśmy o 5, wyjechaliśmy po 5 i się okazało na samym miejscu, że nie wziąłem karty pamięci, więc się wracaliśmy. Wziąłem kartę pamięci i dopiero teraz jedziemy, jest godzina 7. Może nie będzie takiego upału. Dobra, tyle. Widzimy się na szlaku. Doszliśmy do wodogrzmotów Mickiewicza i tam dalej ciągnie się szlak do Morskiego Oka, a my odbijamy tam w prawo, na Dolinę Pięciu Stawów. Według oznaczeń szlakowych Dolina Pięciu Stawów Polskich 2 godziny 10, więc idziemy. No nie jest wcale tak łatwo. Tak wysoko, tak wysoko jak ja. Ten jeden raz wysoko, wysoko jest. O, dobry pomysł. O kurczę.
Wielka Siklawa to najwyższy wodospad w Polsce, stąd już dosłownie kawałeczek został nam do Doliny Pięciu Stawów. Doszliśmy do Doliny Pięciu Stawów, przed nami wielki staw i lecimy w stronę schroniska.
Mamy za sobą najcięższe podejścia hardkorowe, co pewnie na filmach nie będzie tego widać. Ale były strome podejścia, ostre. Ale warto było. Zobaczycie przebitki wodospadu i tej doliny. Mega. Wyszliśmy koło 7:30, a jest 12. 4,5 godziny.
Według oznaczeń szlakowych Dolina Pięciu Stawów Polskich 2 godziny 10.
2 godziny 10. 4,5 godziny.
Dochodzimy. Ciekawe, czy tam można kupić jakiegoś loda czy coś. Państwa, postanowiłem, że to nagram, bo szlak jest tak piękny. Znaczy zejście, bo jakby wchodziliśmy od strony wodospadu, schodzimy od strony schroniska. Jest taka ekspozycja, że widzicie, o co tu chodzi. Tu jest przepaść już. Zdecydowanie polecamy zrobić sobie taką pętelkę jak my. Zielonym szlakiem od Wodogrzmotów Mickiewicza dojść do Wielkiej Siklawy, skąd już tylko kawałek zielonym szlakiem został do Wielkiego Stawu Polskiego. Stamtąd już dojść niebieskim szlakiem do schroniska wcale nie jest trudno, a zejść polecamy naprawdę malowniczym czarnym szlakiem, aż do Doliny Roztoki.
Proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy w takich pięknych okolicznościach przyrody w Dolinie Kościeliskiej. W tle słyszę szum strumyka. Mamy plan dojść do schroniska Ornak i do wąwozu Kraków i zobaczymy, gdzie nasz szlak zabierze. Także zapraszam. Idąc dosyć spory kawałek przez Dolinę Kościeliską, odbiliśmy na żółty szlak w kierunku wąwozu Kraków i Smoczej Jamy. Widzę, że wąwóz Kraków już się zaczyna. Jest naprawdę piękny. Wyszliśmy z wąwozu Kraków, krótki, ale naprawdę piękny i warty do zobaczenia wąwóz. A my idziemy w kierunku jaskini Smoczej Jamy. O, już widać drabinę. Samej wspinaczki po drabinie nie wiem, dlaczego nie nagrałem, ale właśnie nią musieliśmy wejść, aby dotrzeć do łańcuchów, które doprowadzą nas do jaskini o nazwie Smocza Jama, w której było już tylko trudniej.
Rata. Nie?
Taka bez zabezpieczeń. Dasz radę?
Co jest? Uwaga, bo jest strasznie ślisko. Uwaga, tak? Tutaj uważaj. Poświeć sobie. Tam masz klamrę. Tu musisz jakoś wejść, jest takie coś i musisz wejść na klamrę. Na klamrę.
Nie no, to jest mega.
Jak ci się podoba?
O kurczę, jakie to jest wyjście.
O. Jest. Się tak? Staraj się w jakiś sposób. Git. Dobra. Tego tak na filmie nie widać, bo jest mała matryca, ale... No, był hardcore, co?
No. O kurczaczku.
W sensie może nie ma szaty naciekowej czy coś, ale samo to, że ona jest taka stroma, trudna. Smocza Jama nie była jedyną jaskinią, którą odwiedziliśmy w Dolinie Kościeliskiej. Zawitaliśmy również do jaskini Mylnej i Raptawickiej, do których, aby się dostać, trzeba było się również wspiąć po łańcuchach. Mimo że szlak był jednokierunkowy, wiele osób nie było w stanie przejść tych dwóch jaskiń, w tym my. Masa czołgania, woda po kostki i to, że większość ludzi idących tam jest nieprzygotowana do takich warunków, sprawia, że jaskinia jest naprawdę bardzo trudna dla takich zwykłych turystów, którzy przyszli sobie do niej tylko rekreacyjnie. Mój tata przeczołgał się trochę dalej, po czym spotkał grotołaza, który przeczołga się tam z innej jaskini. I kiedy spojrzał na mapę, którą właśnie miał ten grotołaz, chwycił się za głowę i odechciało nam się. Jaskinia jest naprawdę długa i trudna, więc jedyne co stamtąd przynieśliśmy to zdjęcie w oknie Pawlikowskiego i zdjęcie żmii zygzakowatej na szlaku. Zeszliśmy i jeszcze kawałeczek drogi do schroniska Ornak.
Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Nati Romeo TV. Prosto spod schroniska na hali Ornak. Schronisko imienia Walerego Goetla. Fajny spacerek, lightowy.